Tak jak możecie zauważyć, ja ciągle w samochodzie, ciągle w trasie, głosząc Pana Jezusa, i zatrzymałem się tylko na chwilę, żeby odpowiedzieć Wam dzisiaj na pytanie, które brzmi, co zrobić, żeby zostać uzdrowionym. Więc zapraszam Was na to krótkie rozmyślanie właśnie nad tym pytaniem. Poświęcimy teraz kilka albo kilkanaście minut właśnie nad, to, nad tym pytaniem, nad tym, żeby pochylić się nad tematem uzdrowienia, nad tematem tego, co zrobić, czy coś w ogóle mam robić, żeby doświadczyć uzdrowienia, które pochodzi od Pana Boga. I samo to pytanie, chciałbym się na chwilkę nad nim pochylić, ponieważ ono jest troszeczkę wprowadzające nas w błąd. Musimy sobie powiedzieć, że uzdrowienie, które pochodzi od Pana Boga, które pochodzi od Pana Jezusa, ono pochodzi od Niego. Bardzo może proste zdanie, ale, ale bardzo ważne, żebyśmy sobie to powiedzieli. Ono pochodzi od Niego, więc pytanie, co ja mogę zrobić, żeby żeby zostać uzdrowionym, jest tylko częściowo zasadne. chciałbym do tego dzisiaj nawiązać i do tego dojść. Po pierwsze, najważniejszą rzeczą w moim mniemaniu, w moim rozumieniu, bo będę dzielił się z wami swoim doświadczeniem, które, które mam gdzieś modląc się od paru lat bardzo intensywnie za chorych i widząc, jak Pan Bóg ich również uzdrawia. Moim doświadczeniem jest to, że najważniejszą rzeczą jest uświadomienie sobie, że uzdrowienie jest darem, które pochodzi od Boga. Jest darmowym darem, który daje nam Pan Bóg, nie w zamian za nasze zasługi, nie w zamian za nasze wielkie modlitwy, nie w zamian za nasze starania się, ale uzdrowienie wypływa z głoszenia Ewangelii. Uzdrowienie jest naturą Ewangelii, więc kiedy głosimy Ewangelię, powinniśmy się spodziewać tego, że Pan Bóg będzie potwierdzał tą Ewangelię znakami. I między innymi tym znakiem jest również znak Uzdrowienia, przywrócenia zdrowia, czy to fizycznego, czy to wewnętrznego, i ten znak powinien zawsze doprowadzić nas do zbliżenia się do Pana Jezusa. Taki jest cel. Więc dawcą uzdrowienia, dawcą daru jest Pan Bóg. I teraz rodzą się takie pytania, które faktycznie mają prawo się rodzić z obserwacji wynikają z obserwacji tego, że nie za każdym razem uzdrowienie dokonuje się w ten sam sposób. I faktycznie w moim życiu ja też tego doświadczam i też to widzę, że czasami na przykład, i jest to również biblijna prawda, żeby zostać uzdrowionym i doświadczyć uzdrowienia, potrzebna jest wiara osoby, za którą się modlę. Widzimy to w Biblii, kiedy Pan Jezus kilkukrotnie zdarzało się, że powiedział Twoja wiara Cię uzdrowiła. Widzimy to w dziejach apostolskich, gdzie święty Piotr, mówiąc do człowieka chromego, który żebrał był chromy od urodzenia powiedział, jest napisane święty Łukasz to relacjonuje, że święty Piotr zobaczył w nim wiarę i ta wiara sprawiła, i była ważna, że uzdrowienie nastąpiło, i uzdrowienie się stało. Ale czy jest tak zawsze? No nie zawsze, czasami jest tak, że na, żeby dokonał się znak, jest potrzebna wiara czyjeś osoby, ale bywa także że osoby, które przychodzą na spotkanie, nie mają wiary. Więc co zrobić wtedy? Ja też dostaję takie czasami pytania, w których ktoś mnie pyta, Marcin, czy ja mam się modlić za kogoś, jeśli ktoś przyjdzie po modlitwę, a nie ma wiary? I odpowiedź moja jest bardzo prosta. Tak, módl się za taką osobę. Dlaczego? Ponieważ znaki są znakami dla niewierzących, szczególnie uzdrowienia, Uwolnienia, czy te rzeczy, które się dzieją i są, są widoczne na zewnątrz, one są szczególnie potrzebnymi znakami dla tych, którzy nie wierzą. Więc wtedy ja to rozumiem w ten sposób: wtedy, kiedy osoba niewierząca przychodzi do modlitwy, modlitwa jest oparta o wiarę człowieka, który się modli za tą osobę. I ja również miałem takie doświadczenie. Ludzi, którzy przychodzą na wieczory ewangelizacyjne, które prowadzimy na, na msze święte z modlitwą o uzdrowienie i czy ludzie nie mają wiary. E, sami mówią, że są niewierzący, mówią o tym, że przyszli się pośmiać, a zaczęli czegoś doświadczać. Dlaczego? Bo była głoszona Ewangelia i, modlili, i jakby trafili do, do, do grupy ludzi, czy trafili w miejsce, gdzie ludzie mieli wiarę i modlili się z, i modlili się z wiarą. To jest też ten fragment, w którym bardzo dobrze pamiętacie, przyniesiono do Jezusa paralityka i spuszczono go z dachu. Wtedy Pan Jezus zadziałał swoją mocą, ale również była tam obecna wiara ludzi, którzy go przynieśli. Mieliśmy w Radomiu, chyba z tego, co pamiętam, takie świadectwo mężczyzny, który przyszedł na spotkanie, żeby się pośmiać, nie wierzył w to, znaczy był w ogóle obecny, bo musiał tam być z różnych powodów, ale nie wierzył absolutnie w uzdrowienia, nie wierzył w to, że to jest możliwe. A dzień później, kiedy wstał rano po modlitwie, napisał SMS-a do księdza, który organizował to spotkanie i powiedział, proszę księdza, ja się nie spodziewałem, ja się nie modliłem, <laughs> ja nie zrobiłem w ogóle nic, nawet rąk nie podnosiłem, a wstałem rano i widzę bez okularów. I dla mnie to jest znak, że Pan Jezus dzisiaj uzdrawia, dzisiaj działa i, i te, teraz w to wierzę. Więc zobaczcie, czasami jest potrzebna wiara osoby, za którą się modlimy, a czasami tej wiary nie ma, i wtedy Pan Bóg działa przez wiarę, którą mamy my. Kiedy mówimy sobie też o wierze, warto jest, w mojej ocenie, powiedzieć sobie o tym, że kiedy głosimy i kiedy mówimy o wierze ku uzdrowieniu, to nie jest to samo, co wiara. W to, że Bóg jest, i wiara w to, że jakby znamy doktryny, to nie jest też wiedza. Kiedy Jezus czyni cuda i kiedy oczekuje od ludzi wiary, to, to nie chodzi tutaj w tym miejscu, tak ja to rozumiem całym moim sercem, nie chodzi tutaj o wiarę na poziomie credo, że znam prawdy wiary, znam przykazania. Ja bywałem, powiem Wam, w miejscach u ludzi, którzy byli genialnie uformowani, którzy mieli 30-40 lat doświadczenia chodzenia z Bogiem, i w takich miejscach było dużo trudniej doświadczać Bożej mocy niż w miejscach, gdzie jechałem pierwszy raz, gdzie ludzie nie mieli za dużo styczności z Panem Bogiem, ale przychodzili z oczekiwaniem w sercu. I ten poziom wiary to jest jakby ten rodzaj wiary która jest oczekiwaniem, która jest otwartością na jego działanie, która pozwala mu uczynić to, co chce. Taka wiara sprawia, że Bóg uzdrawia i czyni cuda dużo częściej i dużo bardziej na ewangelizacjach. Bo musimy sobie też to jasno powiedzieć, że Pan Bóg daje znaki po to, żeby ludzie się nawracali. Żeby przychodzili do Niego, żeby widzieli, że On jest Panem, On jest Mesjaszem, cud nie jest dla cudu, i znak nie jest dla znaku. One dzieją się po to, żeby ludzie nawracali się do Chrystusa. I my mamy pełno takich świadectw w naszej wspólnocie, gdzie młodzi prowadzili imprezowy styl życia, prowadzili życie daleko od Boga, przyszli na spotkanie, doświadczyli Boga i nawrócili się. Dzisiaj żyją z Nim w bardzo bliskiej relacji. Także to jest cel znaków. Co jeszcze w tym temacie? Czasami bywa tak, że faktycznie po naszej stronie są przeszkody, z którymi trzeba się w jakiś sposób rozprawić, żeby być zdolnym przyjąć łaskę uzdrowienia. I zdarzało się również tak, że była osoba na spotkaniu, czy bywały osoby, które potrzebowały przebaczyć w swoim sercu. I dopiero kiedy przebaczenie Następowało, kiedy człowiek wyrzekał się nieprzebaczenia i przebaczał swoimi ustami komuś, w tym momencie przychodziło uzdrowienie fizyczne. To jest bardzo ciekawa zależność, więc musimy sobie w tym temacie również zrobić rachunek sumienia. Bywa też tak, że uzdrowienie przychodzi. Po wyznaniu grzechu. Pamiętam kiedyś byłem na jednym z ze spotkań młodzieżowych, gdzie modliłem się za dziewczynę, która miała duży problem z ręką. Modliłem się za nią no i nic się nie wydarzyło. I jakiś czas później ona pojechała na, na spotkanie, na którym głosił ksiądz Dominik Mieleski I opowiadała mi: Słuchaj, pojechałam do księdza Dominika i, i się poszłam wyspowiadać. I podczas tej spowiedzi, kiedy wyznałam grzechy, ja zostałam uzdrowiona. Więc uzdrowienie było tutaj uzależnione również z tym, żeby wyznać grzech. I teraz możemy sobie mówić o takich przeszkodach w uzdrowieniu, ale za każdym razem, kiedy mówimy o przeszkodach czy o rzeczach, z którymi musimy sobie poradzić czy rozprawić się, trzeba powiedzieć bardzo jasno, że Pan Jezus jest większy od przeszkody. Że są sytuacje, gdzie zanim przyjdzie uzdrowienie, trzeba się wyspowiadać, trzeba. E, zrobić sobie, nie wiem, porządek w życiu i, i, i poradzić sobie też z nieprzebaczeniem, ale bardzo często Pan Jezus wyprzedza nasze działanie On przychodzi z łaską, żeby cię dotknąć i dopiero w konsekwencji tego, że doświadczysz uzdrowienie, doświadczysz Jego miłości, Jego uwolnienia, ty idziesz się wyspowiadać, wyznać swoje grzechy, ponieważ doświadczyłeś Jego miłości i chcesz zacząć żyć z Bogiem. Więc ta kolejność jest różna, i, i chciałbym podsumować tą, tą odpowiedź takim jednym zdaniem, że musimy pozwolić Bogu być Bogiem, pozwolić mu działać poza schematami, poza jakimiś naszymi ramkami, do których go lubimy wkładać, bo często mówimy: Bóg cię uzdrowi, jeśli zrobisz to, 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 to i to. Bóg jest Bogiem. On może przeskoczyć nasze ramki, nasze podręczniki, nasze spisy treści. Pozwólmy mu działać jak chce, oczekujmy jego działania, miejmy oczekiwanie w sercu, a owoc i to, co się stanie, zostawmy jemu. Także z tym krótkim komentarzem chciałbym Was zostawić i mam nadzieję, że komuś z Was też to pomoże. Do zobaczenia i będziemy się widzieć pewnie w kolejnych kwadransikach i w kolejnych pytaniach i odpowiedziach. Trzymajcie się mocno.